Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapowiadałem, że ten film powstanie. Troszeczkę dłużej mi zeszło niż planowałem. Natomiast już spieszę z wyjaśnieniem tego zapowiadanego tematu, bo zbliżamy się do obchodzenia Święta Miłosierdzia Bożego. Ono będzie już w najbliższą niedzielę. Wiele o tym się mówi, zresztą przygotowujemy się przez nowennę do tego święta i kilka, myślę, słów takiego wyjaśnienia się przyda dotyczące tego obchodu. Skąd ono się wzięło? To myślę, że nie jest jakaś tam wielka zagadka, bo z objawień siostry Faustyny Kowalskiej wiemy dobrze, że tej polskiej zakonnicy Pan Jezus się objawiał. Ona wielokrotnie z nim rozmawiała i wiele rzeczy, o których Pan Jezus mówił, jest zapisanych w dzienniczku siostry Faustyny. I wiele rzeczy właśnie z dzienniczka siostry Faustyny się wywodzi. Natomiast one mają też takie, można powiedzieć, nie tyle poparcie tylko i wyłącznie w dzienniczku, ale one są zgodne też z nauką Kościoła, z całą teologią. Skąd się wzięło święto? Podczas objawień siostra Faustyna wielokrotnie słyszała od Jezusa taką prośbę, aby w drugą niedzielę Wielkanocy, czyli w Niedzielę Białą albo Przewodnią, ustanowiono, aby tą niedzielę ustanowiono świętem Miłosierdzia Bożego, aby wszyscy właśnie wychwalali ten przymiot Pana Boga, jak wielokrotnie pada też w dzienniczku największy przymiot Pana Boga. Dlaczego ta niedziela? Może od tego zacznę. Wiele rzeczy tutaj się, można powiedzieć, łączy. Jak już powiedziałem, jest to nazywana jest Niedzielą Białą. Dlaczego? Kiedyś w kościele, czy w ogóle, no do dzisiaj to też jest, natomiast podczas Wigilii Paschalnej chrzczono ludzi. I oni przez cały tydzień, przez całą oktawę Wielkanocy chodzili w białej szacie. I ściągali tę białą szatę dopiero wtedy, kiedy oktawa Wielkanocy minęła, czyli właśnie w niedzielę, w drugą niedzielę Wielkanocy, do której się przygotowujemy. Stąd też nazwa Niedziela Biała. Ale też, czyli można powiedzieć, to jest takie połączenie też z łaskami miłosierdzia, które Pan Bóg okazał tym ludziom w sakramencie Chrztu Świętego. Natomiast jest też drugi argument, czy druga rzecz, która tutaj jest dość istotna, to ta, że wtedy jest czytana Ewangelia, gdzie Pan Jezus mówi o odpuszczeniu grzechów. W pewien sposób, znaczy nawet nie w pewien sposób, tylko daje po prostu apostołom władzę odpuszczania ludzkich grzechów. Czyli jakby kolejny sakrament związany z tym wielkim miłosierdziem Pana Boga i dlatego też w tę niedzielę Pan Jezus zachęcał, żebyśmy w sposób szczególny Jego miłosierdzie uwielbiali.
Jak święto ma być obchodzone? Tutaj też ksiądz Michał Sopoćko, czyli spowiednik siostry Faustyny, który wiele, wiele tutaj jej pomógł, też od takiej strony jakby teologicznej, też był wielkim propagatorem kultu miłosierdzia. On napisał, że można powiedzieć, że trzy rzeczy są z tym związane, czy trzy rzeczy, o których Pan Jezus mówił. Pierwsza to jest ta, żeby to święto było obchodzone w sposób uroczysty. Druga to, żeby w tym dniu był uczczony obraz miłosierdzia Bożego. A trzecia rzecz, czy trzecia prośba Pana Jezusa, to to, żeby kapłani wtedy głosili ludziom niezmierzone miłosierdzie Pana Boga. I żeby zachęcali do wielkiej ufności w miłosierdzie, bo zawsze można do Pana Boga wrócić. Co się wiąże z tym obchodem? I można powiedzieć, że nie tylko ta zewnętrzna forma jest tutaj ważna, czy to podkreślenie zewnętrzne rangi tego święta, ale przede wszystkim łaski, które Pan Bóg obiecuje, które Jezus obiecuje w tym dniu. W dzienniczku siostry Faustyny w punkcie 300 są zapisane takie słowa. Proś wiernego sługę mego, żeby w dniu tym powiedział całemu światu o tym wielkim miłosierdziu moim, że kto w dniu tym przystąpi do źródła życia, ten dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. I moi drodzy, jest to łaska niezwykła, bardzo wielka łaska. Dla kogo ona jest? Dla tego, kto przystąpi do źródła miłosierdzia, czyli kto będzie w stanie łaski uświęcającej, kto będzie chciał zbliżyć się do Pana Boga chociażby w Komunii Świętej. Ze względu chociażby na epidemię przypominam o możliwości żalu doskonałego czy Komunii Świętej Duchowej, czyli takiego szczerego pragnienia, bo tutaj też jest nasza postawa bardzo ważna w tym. Natomiast jeżeli chodzi o tę łaskę, ona nie jest tożsama z łaską odpustu zupełnego. Teologowie, próbując ją jakby wytłumaczyć, porównują tę łaskę do łaski chrzcielnej, gdzie w Chrzcie Świętym człowiek, który przyjmuje chrzest, chociaż powiedzmy, że w życiu dorosłym, Pan Bóg jakby odpuszcza mu wszystkie winy i kary, i grzechy, które popełnił przed chrztem. I Jezus taką łaskę tutaj obiecuje. Stąd też niektórzy mówili właśnie, że to jest jakby drugi chrzest. Dlatego warto wtedy do tego źródła miłosierdzia, do źródła życia się zbliżyć. Dalej, bo to nie tylko chodzi o tę łaskę, o tę jedną konkretną, ale Pan Jezus też mówił, że wszystkie upusty miłosierdzia będą wtedy otwarte, że dusza, która będzie wtedy z ufnością wychwalać miłosierdzie Pana Boga, wszystko otrzyma. Dlatego myślę, że warto też w tym dniu znaleźć czas dla Pana Boga.
I co jeszcze? Bardzo ważna też kwestia, że te łaski nie będą dotyczyć tylko, z tego co Pan Jezus mówił, nie tylko życia tego wiecznego, czyli naszego życia po śmierci, tego życia już w niebie z Panem Bogiem, ale też tego życia doczesnego tutaj. Mówiłem, że warto skorzystać. W jaki sposób? Przede wszystkim, moi drodzy, to co już powiedziałem, czyli łaska uświęcająca, czyli Komunia Święta, jeżeli nie w sposób sakramentalny, to w sposób duchowy, czyli żal doskonały, Komunia Święta duchowa. Ale co tutaj jest jeszcze ważne? Jest kilka takich rzeczy, które Pan Jezus nam pokazuje. Kult, pierwszą taką rzeczą jest kult obrazu. W sensie nie samego obrazu, ale postaci Jezusa Miłosiernego. Myślę, że to jest dość popularne też przedstawienie. Myślę, że w każdym domu też taki obraz jest. Warto wtedy właśnie, czy się po prostu wziąć w ten obraz, przed nim się pomodlić, zobaczyć postać Jezusa, który przychodzi do apostołów, z którego przebitego boku wypływają te jakby dwa promienie oznaczające sakramenty. I po prostu uwielbić to miłosierdzie Pana Boga. Drugą taką rzeczą, która jest też dość istotna akurat nie tylko podczas tego święta, ale i każdego dnia, jest godzina miłosierdzia. Czym jest godzina miłosierdzia? Jest to godzina śmierci Pana Jezusa, czyli od godziny 15. W dzienniczku siostry Faustyny możemy przeczytać takie słowa. Jest to punkt 1318. O trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, przepraszam, 1320, mój błąd. O trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników. I choć przez krótki moment zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu w chwili konania. Jest to godzina wielkiego miłosierdzia dla świata całego. Pozwolę Ci wniknąć w mój śmiertelny smutek. W tej godzinie nie odmówię duszy niczego, która mnie prosi przez mękę moją. I chyba taki drugi tekst, który jest chyba takim najbardziej szczegółowym wyjaśnieniem, o co chodzi w tej godzinie, to jest punkt 1572. Zachęcam też do lektury dzienniczka siostry Faustyny. On jest dość długi, więc nie będę czytał go całego, ale kilka takich rzeczy. Przypominam Ci, córko moja, że ile razy usłyszysz, jak zegar bije trzecią godzinę, zanurzaj się cała w miłosierdziu moim, uwielbiając i wysławiając je. Wzywaj Jego wszechmocy dla świata całego, a szczególnie dla biednych grzeszników, bo w tej chwili zostało na oścież otwarte dla wszelkiej duszy. W godzinie tej uprosisz wszystko dla siebie i dla innych. W tej godzinie stała się łaska dla świata całego, miłosierdzie zwyciężyło sprawiedliwość. I jak konkretnie obchodzić tę godzinę, bo to też jest dość istotne. Córko moja, staraj się w tej godzinie Przepraszam, odprawiać drogę krzyżową, o ile ci na to obowiązki pozwolą. A jeżeli nie możesz odprawić drogi krzyżowej, to przynajmniej wstąp na chwilę do kaplicy i uczcij moje serce, które jest pełne miłosierdzia w Najświętszym Sakramencie. A jeżeli nie możesz wstąpić do kaplicy, pogrąż się w modlitwie tam, gdzie jesteś, chociaż przez krótką chwilę. A więc zobaczmy, moi drodzy, na co wskazuje Jezus. Chodzi tutaj w tej godzinie o uwielbienie miłosierdzia Pana Jezusa, uwielbienie tego wszystkiego, co Pan Jezus dla nas zrobił, wniknięcie w Jego mękę, jako może nie tyle mękę samą w sobie, czy nie chodzi też o to, o jakiś tam tylko i wyłącznie jakiś żal, smutek z powodu tego, co Jezus dla nas wycierpiał, ale żebyśmy patrzyli na mękę jako na źródło miłosierdzia dla nas wszystkich. Na Jego śmierć czy przybity bok jako na źródło miłosierdzia. I też ciekawa rzecz, że Pan Jezus tutaj nie mówi akurat o koronce, dlatego że koronka do miłosierdzia Bożego jest skierowana do Ojca. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, mówimy. A Pan Jezus zachęca, żebyśmy w tej godzinie miłosierdzia uwielbiali Jego miłosierdzie. Wiadomo, że Jezus jest Bogiem i uwielbiając Syna oddajemy też chwałę Bogu Ojcu i Duchowi Świętemu. Natomiast no właśnie Pan Jezus też o to prosi, żebyśmy też wniknęli w Jego mękę. Dlatego, moi drodzy, ufność w Boże miłosierdzie jest też największą naszą odpowiedzią, modlitwa, ale przede wszystkim taka postawa ufności. Wiemy, że to nie jest proste i szczególnie właśnie wtedy, kiedy coś przeżywamy, kiedy nam życie nie składa, trudno o to zaufanie. Natomiast można powiedzieć, że dopiero wtedy wiara czy ufność nabiera swojej wartości i pokazuje, czym tak naprawdę jest, kiedy ona właśnie kosztuje, kiedy my się musimy z pewnymi rzeczami zmagać. Ale to jest, co jest ważne, zawsze wtedy, kiedy może gdzieś tam w nas się gdzieś wątpliwości pojawiają, warto sobie przypomnieć obraz miłosierdzia Bożego. Bo on pokazuje Jezusa, który przychodzi do apostołów, który przychodzi do tych ludzi, którzy, no można powiedzieć, to samo przeżywali, którym się życie zawaliło, którzy nie wiedzieli, co dalej będzie, których przyszłość, można powiedzieć, legła w gruzach, bo zupełnie inaczej sobie to wszystko planowali. I do nich przyszedł Jezus i powiedział: pokój wam. Można powiedzieć, że rozproszył te ciemności, mroki tej beznadziei. I w naszym życiu, jeżeli my coś takiego przeżywamy, warto zagłębiać się w miłosierdzie Pana Boga. Widzieć to miłosierdzie czy w Piśmie Świętym, w tych wszystkich tekstach, które czytamy, ale także i warto sięgnąć do dzienniczka siostry Faustyny. Wiele tam rzeczy jest takich, które mogą też pobudzić naszą wiarę, pobudzić ufność, też pokazują, w jaki sposób Pan Bóg nas traktuje. Szczególnie wtedy, <laughs> kiedy my zgrzeszymy.
Dlatego, moi drodzy, żeby już też nie przedłużać, zachęcam ze szczerego serca i bardzo serdecznie do tego, żebyśmy starali się w Niedzielę Miłosierdzia oddać cześć Jezusowi Chrystusowi, abyśmy podziękowali za to wszystko, co Pan Jezus dla nas zrobił, co mogliśmy przeżywać przecież nie tak dawno podczas tych świąt, abyśmy docenili ten wielki dar miłosierdzia, bo zawsze wtedy, kiedy to doceniamy, kiedy za to dziękujemy, otwieramy się na nowe łaski. A tych łask Pan Bóg wiele nam obiecuje i warto z nich wszystkich skorzystać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.